Dzisiaj każdy kolejny poziom expa sprawi, że będę coraz większy! Ale na początku będę wielkości mrówki! Więc to wcale nie będzie proste zadanie. Ale jeszcze trudniej jest zostawić subskrypcję ustami! Znaczy co? Chwilę, to jest niemożliwe! Zresztą sprawdźcie sami i dajcie znać, a my lecimy z tym koksem! Wow, dzień dobry! Jestem mały i nie do końca mi się to podoba! Na szczęście mogę się zwiększyć! Potrzebuję do tego tylko trochę expa! Problem jest jednak o wiele bardziej skomplikowany, niż wam się wydaje! Bo teraz nie mogę przeskoczyć nawet tego głupiego bloku! Więc jakim cudem mam zdobyć expa? To jest doskonałe pytanie! Nie wiem, może jak zrobię schodki, to będę mógł skakać po schodkach! Zawsze zostanie pół kratki do przeskoczenia, a nie cała! No i super, no wyżej już nie skoczę, no genialnie! Musimy przemyśleć to bardzo poważnie, bo mój budżet na drewno jest trochę ograniczony. Ja doskoczę w ogóle do schodka? No oczywiście, że nie! Dobra, spoko, to zmiana planów. Zamiast schodka zróbmy sobie drabinkę! Proszę cię, będę mógł się po niej wspinać. Jaki jest w ogóle mój cel? Dobra, tam to kolejne drewno! Patrząc na rozkład tej drabinki, to wydaje mi się, że to jest niemożliwe, ale jest możliwe! Mogę wchodzić po drabince! Jeszcze nigdy nie cieszyłem się tak bardzo z chodzenia po drabince. Jest świnia! Widzę świnię! To może wydawać się całkowicie normalne, ale świnia w moim przypadku jest moim zbawieniem. Świnia daje expa, a ja potrzebuję expa! Chciałbym chociaż umieć skakać przez bloki, okej? Nie celuję wysoko, to są moje małe marzenia. Bo aktualnie to spadając nawet z jednego bloku dostaję obrażenia. Dobra, czas na więcej drabinek. Otwieramy masową produkcję drabin. Nazwę moją firmę Żelazo Drabiny. Polecam cieplutko. Najlepsze drabiny na świecie. Czy ja umiem pływać? Umiem. Uff! Nie jest aż tak źle, rozwijamy się powoli. Ale i tak nie ruszę się nigdzie dalej bez tej małej, kochanej świnki. Przecież ja bym się zmieścił w jej nodze. Czemu nie mogę cię bić? Okej, mogę, da się, ale problem jest inny. Ona sobie może robić co chce, ona może sobie uciekać gdzie chce. A ja no, jakby to powiedzieć, niekoniecznie. Chodź tu mała, proszę. No gdzie ty uciekasz? Nie mam tyle drabinek! Ja walę, mam już dosyć, to jest jakiś żart. Jak ja mam w takim razie zdobyć chociaż jeden level? Tutaj wszystko jest przeciwko mnie. Nawet świnie. Wydawałoby się najspokojniejsze moby w całej grze, ale nie tym razem. Nie no, ja pobijam właśnie jakiś rekord. Zabijanie jednej świni przez 5 minut. Znaczy, ach, ha, nie trafiłem w drabinę, nie! Dobra, od teraz na poważnie. Nie wiem, ile ona HP jeszcze ma. Wow! Ale moje itemy są małe! Dobra, ale wracając, to musi być koniec jej życia. Nie wiem, dwa hity i po sprawie, okej, to był jeden. O, woda to jest idealne miejsce do walki. Dawaj, jeszcze jeden! Nie wychodź stąd! Świnio, daj mi w końcu święty spokój, dziękuję! I chcecie mi powiedzieć, że to była 1/3 expa, tak? Aha! No to powodzenia w tej grze, żelazny. Ale znalazłem jeszcze więcej świń. Tym razem już mi nie uciekniecie, mam lepszy plan. Kochana świnko, proszę wejdź tam na dół. Nie, spokojnie, tu nic ci się nie stanie, to jest bezpieczne środowisko. Musisz tylko mi zaufać i tutaj wejść, tak? Proszę, nie! Cała ta gra to jest jeden wielki żart. Lecimy z nią! Wpadła! Wpadła do dziury, nie wierzę! I wyszła drabinką! Jeszcze bardziej przestaję wierzyć! Jak życie się to ma tak wyglądać? O, w końcu! Oszczędzę wam trochę tego i resztą zajmę się sam. Ale uwaga, mamy to! O kurde bele, jestem większy! Umiem przeskoczyć pół kratki! To wszystko bardzo zmienia postać rzeczy. Po pierwsze, nie dostaję już obrażeń od skakania w dół. Po drugie, nie potrzebuję już żadnych drabinek! Bo jeśli umiem dobrze liczyć, powinny Wystarczyć mi schodki! Boję się, od tego testu zależy całe moje życie. Są schody, czy umiem na nie wejść? Potrafię! Tak! Wcześniej pobiłem swój rekord z cieszenia się z drabinek, teraz ze schodków. O, jak do tego wszystkiego dorobię sobie jeszcze drewniany mieczyk! To drugi level to jest tylko kwestia sekund! Ale zanim to jeszcze kilka schodków! Ile tam jest expa w jednym miejscu? Przecież to nie jest drugi, a od razu trzeci level! Lecimy, nie śpimy! Już po niej, już po niej, już po niej, już po niej! Naprawdę nigdy nie sądziłem, że będę tak bardzo cieszył się z jednego levela. Ale to się dzieje! I po raz kolejny zdobywam drugi level! Mamy to, znaczy po raz pierwszy! W końcu jestem dużym chłopcem! Ale nadal nie potrafię przeskoczyć bloku! Jak ja czuję, jakbym grał w jakiegoś hardcora, a nie w normalnego Minecrafta! O, najlepsze jest to, że póki co walczę o normalny rozmiar, ale zaraz, zaraz, gdy tylko osiągniemy kolejny poziom, każdy kolejny level będzie mnie zwiększał jeszcze z normalnego rozmiaru! To oznacza, że będę gigantem! Dlatego warto o to walczyć, drodzy państwo! Może póki co jestem mały, ale zaraz będę największym graczem w historii Minecrafta! O to wszystko zależy już tylko i wyłącznie od tej krowy! Więc lecimy z nią prościutko! Trzeci level! Trzeci level! Tak! Wielkopomna chwila, czy potrafię przeskoczyć cały blok? Potrafię! Zrobiłem to, nie wierzę! Po 20 czy tam nie wiem ilu minutach walki udało się! <laughs> Stałem się normalnym graczem Minecraft, dziękuję! Nie no, no to teraz lecimy na speedrunie, co nie? Kurczaczki! Czy kurczaczki dają expa? Dają! Zawsze miło jest go trochę zdobyć, a przynajmniej fajnie jest go zdobyć, póki mieszczę się pod drzewami, bo zaraz to nie będzie wcale takie bardzo oczywiste. Ale mam wioskę jeszcze lepiej! Wiecie, ile to jest expa w jednym miejscu? Za dużo, to powinno być nielegalne! Ale najpierw, aby tego expa zdobyć, miło byłoby mieć do tego jakiekolwiek narzędzia, dziękuję bardzo. No i teraz rozmawiamy. Ej, w ogóle ja nadal jestem niższy niż normalnie. To nie jest wielkość normalnego gracza. Nadal jestem karłem, fajnie. A ta wioska do tego wszystkiego postanowiła się jeszcze zbudować gdzieś 300 kratek nad ziemią, świetnie. Dobra, wiecie co, ja przepraszam bardzo, ja wiem, że to jest niemoralne, ale ja bardzo potrzebuję tego poziomu. A, villagerowie nie dają poziomów, tak? Świetnie, to po co mi to było? Nic nie widziałeś, młody, ja taki nie jestem na co dzień, co ty robisz? Właśnie do mnie dotarło, co przed chwilą zrobiłem, to było okropne. Nikt nic nie widział, mamy węgiel, węgiel daje expa, okej? I to bardzo, bardzo dużo expa! Czwarty level! W końcu jestem normalny!
Znaczy normalny to ja chyba nigdy nie byłem, ale w końcu mam 2 metry, cieszę się z tego niezmiennie, nie, czy coś, nie wiem w sumie jak się cieszę. Niezmiernie czy niezmiennie? Nie wiem, dobra, nieważne!
Ważne, że dzięki węglu zdobyliśmy już piąty level!
A to oznacza bardzo dużą zmianę w moim życiu. Otóż, szanowni państwo,
nie mieszczę się już w dwa bloki.
Aha, dobrze wiedzieć.
To już wolałem zostać na tym czwartym levelu. Ale po to jest życie, aby je upgrade'ować, więc nie spocznę, póki nie będę największym gigantem na tym świecie. A póki mieszczę się pod chmurami, jest dobrze. Super, ale wyjść z kopalni to już nie potrafię. O, jak ja mam grać w tę grę? <laughs> Chciałbym zobaczyć, jak teraz wyglądam.
A więc dzień dobry, oto ja
mam 3 kratki wysokości.
Nie wiem, czy to dużo, czy mało, ale
potrafię przeskoczyć przez 2 kratki w górę. A to już zaczyna mi się podobać. Coś za coś, bo wyjście do kopalni Już nie jest normalną sprawą, ale przynajmniej mogę skakać i mogę sprintować jak jakiś Usain Bolt.
O, darmowy expik, siema! Dziękuję, doceniam. Przepraszam, a czy to w ogóle nie jest tak, że czym jestem większy, tym więcej serduszek powinienem mieć? Ja nie chcę nic mówić, ale tak patrząc logicznie, to ja mam już wielkie serce, no! A wielkie serce zmieści więcej serduszek niż tylko 10!
Żałosne, nie polecam!
Siódmy level, nie przejmujemy się tym!
Ja to bym chciał mieć 10, a nie jakiś siódmy!
Problem w tym, że muszę znaleźć nowy, lepszy sposób na ekspienie! Bo zabijając te niewinne stworzonka, to ja daleko nie zajdę. Mało tego, zaraz nie będę ich sięgał na tej ziemi, bo z kurczakami już mam problem!
Ale coś za coś, przynajmniej jestem wielkości drzewa!
Zawsze chciałem być wielkości drzewa, daje mi to wiele różnych udogodnień, na przykład mogę patrzeć na drzewo z góry. Zawsze o tym marzyłem, okej?
A do tego zaraz przed 10. levelem skończył mi się miecz!
Oj, to jest kopalnia dostosowana do mnie, dziękuję! Nie zmniejszajcie jej, bo się nie zmieszczę, no ej no! Pogodziłem się z tym, że diamentów to już raczej na oczy nie zobaczę.
Nie wiem, czy w ogóle byłbym w stanie dojść do czegoś więcej niż węgiel, bo nawet żelazo jest trochę bardziej ukryte. A w ogóle to, co robię teraz, czyli zwiększanie się w kopalni, jest bardzo ryzykowne, bo zaraz się jeszcze bardziej zwiększę i nie będę w stanie z niej wyjść. O właśnie o wilku mowa. I na co mi to wszystko było?
Dzień dobry, dzień dobry, to ja, a to moja kopalnia.
Jest źle, oj, jest bardzo źle. Pakowałem się w jakąś ciasną dziurę i teraz będę 15 minut z niej wychodził. O, powietrze! W końcu! Powietrze!
Przez ile bloków mogę już skakać? Dobra, więc to będą 3 bloki.
Mogę! Nie no, to teraz w końcu byłbym mistrzem parkura. O, mamy wioskę, dzień dobry! Siema, golemie, i co, łyso ci?
Całe życie tutaj byłeś większy, a teraz co? Teraz to ja jestem większy! Ała, dobra!
Może jestem większy, ale <laughs> nieważne. O kurde, ale jak dobrze wielkość została! Już się bałem, że to już koniec mojej historii, ale nie! Wracam tam zdobyć to, co moje! Oddawać mi wszystkie itemy! Ej, totalnie, wcześniej do tego miejsca szedłem przez pół godziny, a teraz dotarłem tu w minutę! O, no i są i one!
To jak co, ale ciężko ich nie zauważyć. <laughs>
Dobra, może i ciężko jest zgubić, ale właśnie zgubiłem kilof. Nie no, to jest niemożliwe, ten kilof ma 2 metry, gdzie on jest?
Nie no, fajnie, fajnie, a ja może w końcu zawalczę z tym ziomkiem. Stary, dobra, daj już spokój, po prostu daj się zabić, okej? No i pasuje, dziękuję! Po co mi to było, jak on nawet expa nie dał?
Mam wrażenie, że na tym etapie już nic mi nie daje tyle expa, ile potrzebuję. A to źle, bo chcę mieć 100 kratek wysokości. Ej, w ogóle serio? Ta wioska była zaraz koło tej wioski?
One były zaraz obok siebie, a ja z tej do tej szedłem przez jakieś 15 minut. Dobra, rozwalam sobie właśnie łeb, wspaniale.
Ale zdobycie kolejnego poziomu zajęłoby mi kolejne 30 minut, więc mała zmiana planów! Chcę być największym człowiekiem na świecie, więc co się stanie, kiedy dam sobie 10 expa?
Okej, jestem całkiem spory. Mogę skakać po drzewach?
Mogę! Mało tego, mogę wchodzić na drzewa jak na schodki, wspaniale! Podoba mi się to, nadal prawdopodobnie przegrałbym walkę z żelaznym golemem, ale co z tego?
Dodajmy sobie jeszcze 10
poziomów! W takim razie jak duże są moje itemy? Wow! Może na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale ten crafting table ma wielkość 2 na 2 kratek. A to oznacza, że jeśli będę jeszcze większy i będę miał, dajmy na to 100 poziomów, to blok, który wrzucę, będzie miał wielkość tego domu! Faktycznie!
To się nie dzieje, to jest jakaś magia! Dosłownie mam miecz większy od drzew! Dobra, i to jajko też jest ogromne! Co się stanie, jeśli nim rzucę? Siemanko! Okej, zespawnuję całkowicie normalnego kurczaka, nie było tematu. Co to jest lawa? Nawet nie widzę z tej wysokości!
Kochana lawo, ja nie chcę nic sugerować, ale moja noga jest większa niż ty, więc to jak w ciebie wdepnę, to będzie jakbym wdepnął. Ała, dobra, jednak nie!
<laughs> Nic nie mówiłem, nic nie słyszeliście! Ale chodzenie po górach to jest bajka! Czas stać się jeszcze większym! Ale nie o jakieś 10 poziomów, tylko o 50!
Ale przepraszam, czy coś się stało?
A, wielkość 100 poziomów to była moja maksymalna wielkość.
Rozumiem, no jestem już gigantem, większym się być nie da, pasuje!
To było właśnie moje marzenie. Ale mam jeszcze ważniejsze pytanie! Co się stanie, jeśli teraz zawalczę z golemem? Oto mój przeciwnik, widzicie go?
Jest koło mojej lewej nogi, tam na dole taki malutki. <laughs> Czy ja w ogóle do niego dosięgnę? Siema, stary. O, dosięgnę do ciebie! Siema, dawaj, bij mnie! Bij mnie, no i co?
Łyso ci! W końcu! W końcu jestem lepszy niż on, albo nie! O kurde bele, o kurde bele, co to odwalasz? Nie bij mnie!
Jednak to nie jest takie proste, jednak gościu jest silny.
Tak samo silny jak był przed chwilą, a ja nawet nie mam żelaza, bo nie mogę go zdobyć! Dawaj mi żelazo!
Dosłownie ten golem to jest jedyna szansa na moje żelazo, jakie istnieje.
Dawaj żelazo małe, albo inaczej pogadamy!
I co, fajnie jest być takim malutkim? Fajnie, fajnie, fajnie! To patrz na to!
Przez całe życie to ja byłem takim Nie, nie, nie! <laughs> Zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli mi kibicowaliście. A ja mam dosyć tej gry, gdzie tu jest logika?
Dobranoc.
Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa przekozackie filmy! W tym po prawej zamieniłem rudy w Minecrafcie na struktury! To było coś i musisz to obczaić, więc klikaj koniecznie właśnie teraz i siema!